Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który jest poświęcony odbudowie dziewięć dziewięć trzy, przewrotnie nazywaną Jagodą. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku e, pokażę Wam, w sumie pokażę Wam jedną fizycznie rzecz, która przyjechała. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, no to musicie uwierzyć mi trochę na słowo, ponieważ fotele są w obszyciu i już jak sama nazwa wskazuje, co będę pokazywał, fotele no będą już produktem takim finalnym, które, które, które już pokażę Wam, jak zostały obszyte. Natomiast zaczynam, zaczynam dzisiaj od rozpakowywania tego, co przyjechało i chciałbym Wam, chciałbym Wam pokazać i po-, powiedzieć, co wybrałem, jeżeli chodzi o kierownicę i jaką kierownicę będę montował. Wyobraźcie sobie, że e, takich kierownic e, tego typu używają wszyscy, nazwę to tunerzy, nazwę to e, ludzie, pasjonaci, którzy mają dziewięć sześć cztery czy też dziewięć dziewięć trzy i nie tylko, ponieważ uważam, że ta kierownica jest takim symbolem, takim, e, jak masz taką kierownicę, no to już wiadomo, że nie jesteś z pierwszej łapanki. Ona nie jest taka typowo wyścigowo-rajdowa, no ale jest przede wszystkim o charakterze rajdowym czy też wyścigowym. No i jakby zdecydowaliśmy wraz z zespołem, który, z którym to realizuję, że jednak to będzie najlepsze rozwiązanie. Już nie trzymam Was w, w, w niepewności, co mam i, i co kupiłem, więc chciałbym Wam, chciałbym Wam pokazać, więc pozwólcie, że zajmę się tym osobiście. Oczywiście, jak wiecie, współpracuję z firmą Top Racing, w której możecie znaleźć wszystkie akcesoria do swojej rajdówki, przyszłej rajdówki, czy też obecnej rajdówki. Nie tylko akcesoria rajdowe, ale też gadżety, które prawdopodobnie powinny Was zainteresować, jeżeli chodzi o daną markę. Toyota, Mercedes, Ferrari, B M W i wiele innych możecie znaleźć na tej stronie, więc bardzo gorąco polecam, link macie na dole. A teraz wracamy do, wracamy do rozpakowywania. Oczywiście faktura nie jest ważna. E, bardzo ważną rzeczą, która, która, która jest potrzebna nam do tego, żebyśmy zainstalowali e, kierownicę, no to jest przede wszystkim naba. Naba jest, e, słuchajcie, no jeżeli nie wiecie, to naba wygląda w ten sposób. Jest to element, który trochę między innymi przedłuża nam tą odsadzenie tej kierownicy, bo sama w sobie kierownica nie jest w ogóle jakkolwiek, z jakimkolwiek odsadzeniem, więc jest płaska, więc zadecydowaliśmy, że założymy tego typu nabę, więc jakby od tego momentu do tego momentu mamy odsadzenie, czyli tak naprawdę ta, ta kierownica będzie, będzie nam do, odsadzona w, w naszym kierunku, więc to jest typowa naba, dla tych, którzy nie wiedzą, jest to coś, co odsadza nas, odsadza i od, e, oddala, e, przybliża tą kierownicę w naszym kierunku. No i oczywiście mamy Kierownicę. Zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę, dostajecie tego typu, tego typu y, pudełeczko i w tym pudełeczku znajduje się właśnie oto kierownica, którą za chwilę, którą za chwilę, którą za chwilę Wam pokażę. Są trzy rodzaje kierownic. To jest Black Edition. Ona jest droższa od poprzedniczek, kosztuje około chyba dwa tysiące złotych, plus jeszcze do tego naba, więc, więc pozwólcie, że... O, to jest jakaś instrukcja, instrukcja obsługi kierownicy, znajdziecie pewnie żadna. No i mamy kierownicę samą w sobie. Ogólnie zamówiłem skórzaną kierownicę, ponieważ cały projekt nasz będzie też między innymi w czarnej skórze. Ale się zamyśl, zamyśliłem się, słuchajcie, zamyśliłem się, bo jest już, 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 już wyobrażałem sobie, jak e, testuję, testuję dziewięć dziewięć trzy po wszystkich tych modyfikacjach i, i jadę, ale, ale jest to, jest naprawdę, jest naprawdę piękna. E, nie ma tego odsadzenia, natomiast e, o właśnie, to jest, po to ta jest naba tutaj nam potrzebna, bo nie ma, nie widzicie, widzicie, nie ma tego odsadzenia. Odsadzenie to jest właśnie to, w jakim punkcie znajduje się ten pierścień mocujący. Odsadzenie może być, nie wiem, pięciocentymetrowe, dziesięcio, więc czasami są takie te kierownice wklęsłe, więc, więc to się nazywa odsadzenie. No ale już dosyć gadania. Jest ten element, jest pokryty takim czarnym, szczotkowanym, kurczę, no nie wiem, takim powierzchnią ala szczotkowanym aluminium. Jest wygra-, wygrawerowane, jest wygrawerowane, zobaczcie, nazwa firmy, jak i model kierownicy, czyli to jest prototypo Momo, które, które no i z czarnej, z czarnej edycji, czyli Black Edition, więc, więc będzie się komponować z naszym wnętrzem arcy zarąbiście, że tak powiem, w taki trywialny sposób. Naprawdę bardzo mi się ta kierownica podoba i e, grubość tej kierownicy, jak i średnica jest naprawdę e, akurat. Uważam, że, uważam, że dopiero jak obsadzimy to i założymy, to wtedy będziemy mówić o tym, że tym elemencie, który jest, który jest wieńczący i, i kończący. No oczywiście będziemy musieli zamówić jeszcze tutaj klaksonik e, i, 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 i to wszystko podłączyć, ale myślę, że już, że już mogę stwierdzić, że to, co tutaj mam w ręku, będzie naprawdę grało i komponowało z innymi, z innymi elementami, które zostały już, prawdopodobnie już zrobione, ponieważ odcinek kręcę trochę wcześniej, te materiały przyjeżdżają wcześniej, więc, więc ciężko mi jest podać te ramy czasowe, w których się w tej chwili znajduję. No kurczę, słuchajcie, no to Jeżeli ktoś z Was chciałby, chciałby, to, to wygląda w ten sposób. Za chwilę wrzucę Wam przebitki, jak wygląda ta kierownica. E, pokażę Wam szew, jak wygląda, pokażę Wam z bliska te wszystkie elementy, więc, więc uważam, że jeżeli ktoś z Was chciałby, chciałby zmienić kierownicę, no to tego typu, e, tego typu model Momo byłby odpowiedni. Oczywiście nie wiem, czy wiecie, ale większość, tak jak wcześniej powiedziałem, większość ludzi, większość tunerów, większość takich pasjonatów, którzy modernizują swoje Porszaki dziewięćset jedenaście i nie tylko, już nie mówię czy dziewięć sześć cztery, czy wcześniejsze, to właśnie, właśnie wybierają sobie tego typu e, kierownicę. E, takim sztandardowym przykładem jest Magnus Walker, który, który znany designer, który, który ma dosyć potężną kolekcję samochodów Porsche dziewięćset jedenaście. E, świetny, świetny facet, świetny designer, świetny projektant. Wyobraźcie sobie, że zaczynał od projektowania spodni, a, a, a skończył na modyfikacjach Porsche. Wyobraźcie sobie, że też między innymi od niego, z jego linii, jego linię felg będziemy mieli w, właśnie w tym Porsche. No ale, no ale to może później, to może nie teraz, może się wygadałem, ale tak jak mówię, kurczę, jest taka, to może była taka trochę ciekawostka, więc jakby kierownica jest warta, warta kupienia i warta zamontowania w samochodzie, który czy odrestaurowujecie, czy robicie, czy też nawet chcecie ją wykorzystać do swojej, powiedzmy, rajdówki, czy też jakiejś tam K J S-ówki, czy tak track dayówki. Słuchajcie, w tym odcinku powiedzmy tak króciutko byłoby na tyle, więc ci, którzy śledzą nasze poczynania, jeżeli chodzi o odbudowę dziewięć dziewięć trzy, zapraszam do innych odcinków i do subskrybowania i lajkowania, żeby zobaczyć finalny, no, że tak powiem, produkt. Tymczasem strzała. Cześć.